Dzień dobry, Sebastian Czapliński, krótko i na temat. Dziś moim i Państwa gościem będzie Mariola Karaś, polska lekkoatletka, sprinterka, złota medalistka Młodzieżowych Mistrzostw Europy z dwa tysiące siedemnastego roku w sztafecie cztery razy czterysta metrów. Serdecznie zapraszam. Cześć Mariola, witam Cię.
Cześć Sebastian, witam.
E, powiedz mi, e, dla zawodowego sportowca, no jakim przecież jesteś, e, ta przymusowa narodowa kwarantanna okazała się sporym problemem?
Wiesz co, myślę, że dla zawodowego sportowca, który mieszka na co dzień w dużym mieście, w bloku, to w tym okresie największych obostrzeń faktycznie mógł być to problem, no bo ograniczyć treningi biegowe do powiedzmy mieszkania to jest ciężko, nawet jeśli się zastępuje powiedzmy jakimiś innymi jednostkami. No ale dla mnie, kiedy już wróciłam do domu na wieś, to praktycznie nie odczułam tego aż tak mocno. Miałam dużo swobody i mogłam wychodzić spokojnie tam na jakieś tereny zielone wokół domu, na łąki, także poradziłam sobie, powiedzmy.
Jak zmienił się właśnie Twój trening podczas, podczas pandemii? To, to w ogóle jakieś zmiany zaszły w tym, w tym Twoim toku przygotowania się do sezonu?
No zmieniło się na pewno miejsce, no musiałam zamienić właśnie, tak jak mówię, stadion, bieżnię tartanową na łąki, e, siłownię jakąś profesjonalną na garaż. E, no i co, trener tam nam wysyłał plany treningowe wszystkim. E, no i powiedzmy, że starałam się je modyfikować tak, żeby dało się je po prostu wykonać no, w warunkach takie, jakie miałam, czyli powiedzmy no łąka. E, to była właśnie ta główna zmiana.
A powiedz mi, w sytuacji na przykład, kiedy nie masz takiego trenera nad sobą, w sensie bezpośredniego kontaktu z nim, takie treningi są trudniejsze?
E, no na pewno większa jest pokusa, żeby sobie coś tam odpuścić trochę. Też e, tak sobie można tłumaczyć, że a dobra, w sumie ciężkie warunki, ciężko jest, to, to takie usprawiedliwianie, ale o dziwo no raczej podeszłam tak w miarę solidnie do tematu i udało mi się przetrenować ten okres. No tak jak trenujemy w Krakowie sześć razy w tygodniu, mamy sześć jednostek od poniedziałku do soboty, no tak postanowiłam sobie trenować też w domu sześć razy. No i jestem w sumie zaskoczona po tych dwóch miesiącach, że udało mi się tak dotrzymać tego założenia, no i trenowałam od poniedziałku do soboty. Nie mówię, że były to tak długie treningi jak tutaj w Krakowie, no ale wychodzę z założenia, że lepiej mniej, a systematycznie niż tam sobie odpuszczać.
Jasne. Plusem chyba tej pandemii było to, że w końcu miałaś więcej czasu dla rodziny.
No zdecydowanie tutaj moi rodzice i brat są w ogóle przeszczęśliwi, że w końcu na tak długi okres zjechałam do domu, bo zazwyczaj to wygląda tak, że no długo jestem przeważnie w Krakowie, tam przyjeżdżam czasami na sobotę, niedzielę, ale to są właśnie raczej takie krótkie wizyty. No teraz dwa miesiące, nawet już pod koniec trochę dochodziło do jakichś lekkich spin, bo nie jesteśmy aż tak przyzwyczajeni teraz do siebie, ale naprawdę cieszę się i bardzo dobrze, myślę, nam to zrobiło, że tak więcej czasu spędziliśmy ze sobą.
Jasne, bo przypomnijmy może naszym tutaj słuchaczom, widzom, bo nie wszyscy o tym wiedzą, ty po prostu pochodzisz z mniejszej miejscowości, w Olszyny, w Rzep-, w gminie Rzepiennik Strzyżewskiej, czyli no zdecydowanie mniejsza miejscowość niż Kraków.
Tak.
E, mówisz o tym, że właśnie to ci pozwoliło gdzieś tam, em, w trakcie tej epidemii, tej, tej takiej przymusowej narodowej kwarantanny wejść w ten trening, e, lepiej pewnie niż osobom, które mieszkają w mieście. Ale powiedz mi, em, ty mimo wszystko, że tam mieszkasz w tym Krakowie, odzwyczaiłaś się troszeczkę od tych takich wiejskich walorów?
Nie, absolutnie nie. Ja w ogóle jestem w stałym kontakcie z mamą na łączach, codziennie rozmawiamy. No i każdą wolną chwilę, jak tylko się jest możliwość, w sobotę po treningu, nawet późnym popołudniem wracam do domu i no nie wyobrażam sobie kiedyś w przyszłości w sumie życia jakby nie w Olszynach, <laughs> bo no bardzo mi się podoba po prostu taki teren wiejski.
Mhm. Dużo biegaczy amatorów narzekało na ten przymus noszenia maseczki na ustach. Nie wiem, ty próbowałaś biegać w takiej maseczce? Jest to w ogóle możliwe?
Biegać ja osobiście nie próbowałam, bo nie miałam takiej potrzeby w sumie tam, gdzie, próbo- tam, gdzie biegałam, nie było innych osób, więc byłam sama, nie, nie musiałam nosić maseczki. Próbowałam jeździć na rowerze natomiast, bo to już były ulice, miejsca publiczne. No i powiem szczerze, że po takich kilku bardziej intensywnych minutach jazdy pedałowania, no to już było ciężko w tej maseczce. Na pewno to jest niekomfortowe w sumie przy takim większym wysiłku. Ciężej się oddycha. Z tego, co widziałam u znajomych, to te osoby, które trenują tam zawodowo, to w większości raczej nie muszą stosować tych maseczek, bo podczas treningu są na stadionie. Na stadionie takich w sumie y, obowiązków nie ma, żeby trenować w maseczkach, jak się jest y, z, na treningu z trenerem. Y, no w sumie nie kojarzę tutaj jakichś innych osób ze znajomych, żeby, żeby tak biegały w sumie w maseczkach, ale, ale no z tego, co tam widzę nawet w telewizji czy coś, no to, to chyba ludzie raczej na to narzekają. E, ktoś biega.
No właśnie, no ale czy, czy to jest w ogóle możliwe, powiedz mi, e, tak z, z, nawet z, z punktu widzenia sportowca, e, czy to się nie odbije też negatywnie na przykład na zdrowiu, jeżeli ktoś by próbował?
E, znaczy, no, możliwe na pewno jest.
Mhm.
Czy się odbije negatywnie na zdrowiu?
pewnie jak ktoś by wychodził codziennie biegać w tej samej maseczce, nie, pior- nie, prze, prze, nie wyparzając, nie odkażając, to, to myślę, że jakieś bakterie czy coś, to, to nie byłoby to za zbyt dobre dla zdrowia.
Prze- tak.
No ale jak ktoś tam stosuje jakieś zasady higieny i no to pozostaje tylko z, z sprawa komfortu, no to na pewno komfortowe nie jest. Szczególnie jak się teraz robi ciepło, no to tym bardziej.
Mhm. Ty od tygodnia przebywasz w Krakowie. Powiedz mi, jakoś zmienił się teraz ten twój cykl przygotowań do sezonu?
Tak,
No na pewno teraz masz trenera koło siebie, więc, więc pewnie jest łatwiej, ale właśnie, czy jeszcze uległo zmianie?
tak. Tak. No jakby pozostajemy, trzymamy się tego, że przygotowujemy się do Mistrzostw Polski nadal, które są zaplanowane jakoś na połowę sierpnia. I trener właśnie tak ustalił też treningi, żeby z formą w miarę się przygotować właśnie na ten termin. No tak jak mówię, trenujemy tutaj od poniedziałku do soboty. Jesteśmy podzieleni na w sumie dwie grupy, ponieważ nie możemy przebywać taką dużą ilością osób na raz. Część trenuje rano, część wieczorem. Także też w międzyczasie inne sekcje wchodzą na stadion, także to jest wszystko tak dograne, że się po prostu mijamy, no i nie ma tłoku tam, zgodnie z tymi wszystkimi zaleceniami staramy się tego pilnować.
A powiedz mi, kiedy na przykład możesz pojawić się na bieżni, tak w oficjalnych zawodach, czy pierwszym takim oficjalnym startem będą te Mistrzostwa Polski, o których wspomniałaś, czy na przykład jakiś mniejszy meeting może się wcześniej przydarzyć?
Znaczy, myślę, że na pewno przed Mistrzostwami Polski będziemy chcieli wystartować jeszcze kilka razy na jakichś innych meetingach, ale na pewno to będzie uwarunkowane od tego, jak organizatorzy będą podchodzić do sprawy organizowania tych zawodów, meetingów, jak to też będzie wyglądało od tej strony prawnej, ile będzie osób mogło brać udział. Tak naprawdę daty są podane, ale myślę, że nikt do końca jeszcze nie ma takiego obrazu, jak to będzie wyglądało w praktyce. Także co do tego będziemy się pewnie na bieżąco dowiadywać. No póki co właśnie tak jak mówiłam, Mistrzostwa Polski na ten moment są ustalone na połowę sierpnia, także myślę, że w połowie lipca, pod koniec lipca myślę, że już jakieś pierwsze starty się będą pojawiać.
Mhm. Ta, ta przymusowa kwarantanna, to jeszcze też muszę cię zapytać, ona bardziej ci pomogła, czy przeszkodziła? W sensie chodzi mi na przykład o czasy wynikowe, gdzieś tam, jeżeli chodzi o wynik, o czas, który gdzieś tam planowałeś uzyskać w tym roku. Taka przerwa właśnie dobrze na ciebie zadziała, bo mogłaś sobie odpocząć, czy jednak mimo wszystko gdzieś tam wybija z rytmu sportowca?
Znaczy, no to dopiero się w sumie okaże na tych pierwszych startach. Z tego, co mogę powiedzieć w sumie teraz, no to po powrocie do Krakowa no i powrotu do tych takich treningów już normalnych na bieżni, na tartanie, to nie czułam jakiejś różnicy, także na pewno zaprocentowało to, zaprocentowało to, że ciągle byłam w tym treningu, powiedzmy, no, na tych łąkach, w treningu zastępczym. Także jestem dobrej myśli. Uważam też, że taki bodziec, właśnie nowy bodziec jest dobry dla sportowca. Tutaj cały czas trenujemy na twardym podłożu, też zmiana właśnie podłoża na trochę bardziej miękkie, to też na pewno dobre dla zdrowia, no i też coś nowego dla organizmu. Chociażby prosty przykład, w sumie tutaj w Krakowie za bardzo nie mamy gdzie wykonywać podbiegów, które też są fajnym elementem treningu. No a w moim terenie to po prostu górek do wyboru, do koloru, także, także w taki element mogłam sobie wprowadzić do treningu i myślę, że też fajnie on mógł się e, sprawdzić.
Na samo zakończenie e, chciałem e, zapytać Cię, Mariola, e, powiedz mi, jakie sta- e, cele w ogóle sobie stawiasz na, na ten rok, na ten sezon? No bo tak, no teoretycznie on troszeczkę jest rozbity, no ale pewnie jakieś cele sobie stawiałaś, no i właśnie, czy uda się je zrealizować, a jeżeli się nie uda, to przynajmniej z czego będziesz zadowolona na koniec dwa tysiące dwudziestego roku?
E, to tak, no myślę, że cele, no cele trzeba mieć, żeby, bo inaczej to bez sensu byłoby trenować w ogóle, ale no ten sezon właśnie został taki trochę rozbity, ale myślę, że nadal moim celem jest to, żeby się trafić z formą na Mistrzostwa Polski, no i dobrze się tam zaprezentować, żebym po prostu po występie na Mistrzostwach Polski była zadowolona z siebie. Także to jest taki mój cel.
I tego Ci, Mariola, w takim razie serdecznie życzę. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki.